Akademię Piłkarską Stadionu Śląskiego wspiera firma Nice, producent automatyki do bram i rolet. Bardzo udanie wypada pierwsza część zmagań 14-latków Stadionu Śląskiego w drugiej wojewódzkiej lidze trampkarzy. Piłkarze trenera Bartosza Stachowiaka rok zaczęli co prawda od przegranej z GKS-em Tychy, później wygrywali jednak mecz za meczem. Dzięki temu w roli wiceliderów przystąpili do ostatniego starcia przed rundą rewanżową. Ich rywalem byli rówieśnicy z Rapidu Wodzisław Śląski. Goście tej wiosny również spisują się solidnie i to oni stworzyli sobie pierwszą w tym meczu okazję na otwarcie wyniku. Po rzucie rożnym główkował Jakub Mucha, ale poradził sobie z tym Maksym Bednarz. W 7. minucie jeszcze bliżsi zdobycia gola byli gracze Stadionu Śląskiego. Po zamieszaniu w swoim polu karnym piłkę wybili piłkarze z Wodzisławia. Ta trafiła jednak do Mateusza Grześki, po którego uderzeniu obiła poprzeczkę bramki Rapidu. Kilka chwil później Grześka wdarł się prawą stroną boiska w pole karne przeciwnika, wystawił piłkę do Łukasza Mila. Mil nie zdołał jednak skorzystać z doskonałej okazji. W 15. minucie piłkarze Stadionu Śląskiego wyszli w końcu na prowadzenie. Piłkę z prawej strony dostał Wiktor Karwowski, podał ją na wolne pole do nadbiegającego Grześki, a Grześka spokojnie oszukał bramkarza Rapidu Wodzisław i dał zielonym pierwszego gola. Wodzisławianie próbowali odrobić straty. 19 minuta, stały fragment gry i potężny bilard w polu karnym zielonych. Na szczęście kończy się tylko na strachu dla podopiecznych trenera Bartosza Stachowiaka. Tyle że raptem minutę później gracze w niebieskich koszulkach znowu znaleźli się w szesnastce miejscowych, tym razem niecelnie uderzał Szymon Gruba. W 33 minucie przyjezdni w końcu dopięli swego. Po wrzucie z autu piłka trafiła do Mateusza Gamonia. Gamonie daje wyrównanie ekipie Rapidu Wodzisław. Zieloni jeszcze przed przerwą próbowali znaleźć okazję ku temu, by odzyskać przewagę. To sytuacja, po której na bramkę przeciwnika uderzał Łukasz Mil. Do końca pierwszej odsłony utrzymał się wynik 1-1. 4 minuty po zmianie strony Zieloni znowu byli na prowadzeniu. Mateusz Grześka poradził sobie z utrzymaniem piłki w polu karnym przeciwnika. Wstrzelił ją pod bramkę rywala. Tam co prawda odbił futbolówkę bramkarz Rapidu, ale zrobił to tak, że piłka trafiła prosto pod nogi Borysa Cyzowskiego. No i ten sprawił, że Stadion Śląski wygrywał 2-1. W 48 minucie po rzucie rożnym okazję na wyrównanie mieli przyjezdni. Tym razem szczęście stało jednak po stronie ekipy stadionu. Kilka minut później Wiktor Karwowski zabrał rywalowi piłkę na wysokości jego pola karnego, a później dobrym uderzeniem do kapitalnej interwencji Michała Muchę zmusił Jakub Podborny. 54. minuta i tym razem do pracy zatrudniony Maksym Bednarz po tym, jak sprawdził jego czujność Stanisław Szpejcher. Po drugiej stronie boiska piłkę przejął Mateusz Grześka, rozegrał ją z Jakubem Podbornym, po czym uderzył z ostrego kąta, zmuszając do interwencji bramkarza Rapidu. W 62 minucie świetnym podaniem z własnej połowy boiska chorzowianie uruchomili atak, który dobrym przyjęciem, a później spokojnym uderzeniem wykończył Jakub Kowal i Stadion Śląski wygrywał już 3-1.
A 5 minut później stało się jasne, że tego dnia ekipa trenera Bartosza Stachowiaka punktów z rąk już nie wypuści. W sporym zamieszaniu po rzucie rożnym na listę strzelców i do sędziowskiego protokołu wpisuje się Jan Grętysa. Miejscowi wygrywali 4-1 i mieli ochotę na to, by ostatecznie potwierdzić swoją przewagę w tym spotkaniu. Co prawda ta akcja nie skończyła się jeszcze skutecznie, ale na minutę przed końcem regulaminowego czasu gry udało się postawić kropkę nad i. Piłkę na połowie rywala przejął Patryk Wyłupek, a potem wygrał pojedynek z bramkarzem Rapidu, ustalając rezultat na 5-1 dla Zielonych.
Obserwując całą tabelę, zdobywali dużo punktów i to z dobrymi zespołami, więc wiedzieliśmy tutaj, że będzie ciężki mecz. Wiemy, że mają dwie postacie, które są w kadrze Śląska i są to solidni zawodnicy. No pierwsza połowa z przebiegu gry to na remis, też się remisem zakończyła, aczkolwiek sytuacji było po naszej stronie zdecydowanie więcej niewykorzystanych i to trochę mnie martwiło, no ale dobrze, że to się tak skończyło w pierwszej połowie, a w drugiej połowie pokazaliśmy swoją wyższość. Fajnie, że zadziałało to coś, z czym tak naprawdę się chwalimy i nam to wychodzi. Strzelamy z tego bramki, powiedzieliśmy sobie w przerwie, w jaki sposób gra rywal, jaki ma pomysł na grę, w jakich momentach będzie najgroźniejszy, w jakich momentach my możemy stworzyć sobie sytuacje bramkowe i cieszy mnie bardzo to, że my właśnie to, co sobie powiedzieliśmy, to zrobiliśmy potem w drugiej połowie, co przełożyło się na bramki. No na pewno jesteśmy na dobrej fali, bo punktujemy już bodajże piąty mecz z rzędu. Za tydzień bardzo ważny mecz z Tychami, który na pewno nam pokaże więcej, gdzie jesteśmy i gdzie możemy być. Powtarzałem to już pół roku temu, że ta drużyna zasługuje na grę w wyższej lidze i potrafimy to robić. A co będzie, to się okaże, bo wiadomo, jak to jest, żeby awansować, trzeba wygrać z wszystkimi i nie potykać się.
Cały świat już wie, stadion wygrał mecz, słychać głośny śpiew, my bawimy się. Sialalalo, sialalalo. Kto wygrał mecz? Stadion! Stadion! Stadion, stadion, stadion!